Marudź. A może tu? O, dzień dobry, Enderman. Jest! Dobrze. Czekaj, tylko zanim tam wejdziemy, wyrzucimy drzwi. Tylko na trzy cztery, nie? Weź to najpierw zdeschop całe. Tylko tam nie wejdź przez przypadek. Całe, całe.
Wielki moment gamerów.
Dobra, na trzy cztery. Na trzy cztery, dobra? trzy, cztery. Jest! Kres, dobra.
Jest, kres!
I mamy, i się zrespiliśmy bardzo dobrze, bo tak to nas smok nie, nie zabije, nie zepchnie.
No. No.
Proszę nas nie bić. Dobra, idziemy zabić smoka. Jesteśmy w kresie. I mam stres. Czemu zacząłem się stresować w Minecrafcie? Czy to nie jest...
Kres, stres.
Czemu to nie jest? Przecież to nie jest stresująca gra.
Dobra, czekaj.
O właśnie.
I teraz umieramy.
I teraz nasz... Nasza śmierć.
Gamer.
Smoku, prawda, że nas nie widzisz jeszcze, nie? O, nie trafiłem w pierwszy. O, jest jeden.
To ja go trafiłem.
No to może ja, nie wiem. <laughs> Nie psuj mi marzeń, tylko nie, nie tylko się nie patrz na Endermana, okej?
Drugie.
Za wysoko. Jeden, trzeci już. Strzela do mnie ktoś. Ktoś chyba o nazwie Smok. Dobra, to ty weź tu tam pilnuj, ty tam strzelaj w to, a ja idę tam na górę.
Do...
Budować się tym czy wodą?
Yy, wodą.
Wodą?
No, bezpiecznie.
To może. Wiesz, nie wiem, czy ja wodą tak umiem. No, no w sumie bezpieczniej na pewno. Tylko że moje umiejętności w takim wchodzeniu.
Ej, właśnie! Ej, jak zdobędziesz te butelki tego smoczego oddechu, to zdobędziesz osiągnięcie.
O, to dobra, to to wezmę. No wchodź tam na górę. A ty zdobyłeś te butelki?
No. Nie lubię mojego prawego drążka, bo nie wiem czemu, ale mój jest tak zepsuty, że czasami...
Że on tutaj lata nad tym. No.
No, że czasami... Yy, jak ja w niego...
Dam radę.
Jak ja ten... No to czasami on sam się rusza. Ale dostał z tego łóżka, zobacz.
Typie, a niszczy... Ale nie strzelaj w niego jeszcze z tego łóżka, bo...
Dobra, ale chciałem zobaczyć.
Dobra, niszczę.
Ale ci to trochę długo zajęło.
Ja pie... Dobra, ja ich wyciszyłem na razie. A którędy?
Wyciszyli, wyciszył cię. Ja go nie wyciszę. Po co? Tutaj.
No bo ja muszę. Dobra, czekaj na trzy, cztery...
Dobra, jest.
trzy, cztery...
I sorry.
<laughs> Jeszcze raz.
Yy, kryształów nie ma.
Nie ma? Jeszcze jeden. Damy radę. Kolejnego dnia, tylko nie patrz na Endermanów. Ale tam jeszcze jeden, jest chyba jeden jeszcze, nie?
Próbuję. No jest jeden właśnie. Ten najgorszy.
No to może teraz ty spróbuj. O, to jeszcze moja woda była.
Tu są twoje, tu są rzeczy.
Ała, no nie, no czemu? Nie spojrzałem się. Ej, help, proszę.
Tu są rzeczy.
Bierz. Bierz za darmo.
Ej. On zniszczył moją wodę.
Biją nas. Ale w ogóle...
Ej, już nie mam wody w ogóle.
Dobra, musimy wejść tam na górę. Tutaj patrz, tu jest dobudowane, to jest ta woda, którą rzuciłeś wtedy.
To mo- ale już ją... Ej, dobra, zobacz, chodź, chodź znowu na dół. No i zrobisz mi nieskończone źródełko, bo ja chcę też wodę, bo mi zniszczył smok.
Gdzie ty idziesz? Dobra, już idę. Ale jak ci zrobię?
Gdzie ona jest?
Ja mam jedno wiaderko. Albo dwa. Tutaj. O, no proszę mnie nie bić, Endermanie. Hm. Tutaj, chodź za mną.
Wodę pod siebie.
Ej, no Enderman mnie bije. Dobrze, zaraz. Chodź tu, bydlaku.
Tak, i grasz w swoją mapę. Kurde, drugi.
O, no kolejny.
Dobra, tam.
Dobra, robię tu.
Dobra, dawaj. A, no tak.
A ja mam jeszcze drugie, mam drugie, mam drugie.
Żartowałem.
Mam w ogóle enchantowany miecz jakiś, nie?
Dobra, szybko.
I łuk. Ten twój nie enchantowany. Dobra. To nie spójrz na nich.
Właśnie już za późno, jeden nie goni.
Poradzisz sobie? Ej, ja mam...
A.
Jezu, nie wziąłem wody.
Serio. To nieźle nam idzie na razie.
Bardzo. Chyba że próbujemy tam perłą. Chociaż nie. <laughs>
Jak spadniesz, to dopiero będzie. Po jabłkach.
Jak spadnę, to... Spokojnie. Strzelił.
Weź butel wziąć butelkę, bo to jest osiągnięcie za jego.
I mam siedem. Mam siedem od ciebie. Mam siedem od ciebie, już mam na razie to gdzieś do osiągnięcia. Ty próbujesz czy ja?
Ty weź, bo ja mi się już nie chce, ja już tak umarłem raz.
Ale ja tak nie umiem. <laughs> Ja, ja też. Ja też nie umiem. Weź ty lepiej zrób.
Dobra, ale weź go odganiaj trochę może, albo...
Te smoku, chodź tu. Te, bydlak.
Bydlak, chodź tu. Ej, odejdź od tego. Ty. Uważaj, uważaj, uważaj! Jedz jabłko.
Świetnie.
Bydlak, to, podoba. No strzela w ciebie, no. Bydlak.
Czemu we mnie... Aż chyba nie jest aż taki inteligentny, że widzi, że idę po niego. Trochę się boję, bo jak ciebie zabiło, to tak trochę już się boję.
Żeby go zabić. Tylko odejdź od tego na maksa i, i nie niszcz tego, tego kryształu tak prosto nad tym. Tak trochę niżej to zniszcz. Uważaj, bydlak. Dobra, bij teraz. On się leczy. Przy tym tym. Odejdź od tego, tylko jak na, na maksa.
Wiesz co, to ja może po prostu, po prostu zejdę i strzałami to zrobię.
Dobra, dawaj tak. To szybko. Bo on tutaj się leczy, nie?
Nie wiem. Czy ciebie wycisz?
Dawaj strzałami już. Zrobiłeś to? Zniszczyłeś? Nie zniszczyłeś.
Zniszczy, zniszczyłem te dwa pierwsze te.
Dobra, próbuję to zrobić.
Więc to już się powinno dać ten.
Nie wiem, czy to trafię.
Da, da się to zrobić ogólnie.
No to, że da się, to wiem. Strzela.
Au.
O kurde. Trafiłem.
Jest! Dobra, easy już.
No to teraz. Chodź tu, bydlak. Musimy czekać, aż on tutaj podleci.
To teraz tylko łóżka.
Albo łóżka.
No łóżka.
A można też łóżka, ale patrz, jak on tutaj podleci.
Czekam.
No właśnie, i teraz możemy go. Dawaj go. Bliska.
Blisko nic nie daje prawie. Odejdź, odejdź, odejdź.
No jak nie daje? No i właśnie żeś rozpłoszył.
Dobra. No i co, ale widziałeś, ile to mu zadało.
Niż ten ogień. No to nieźle. Strzela, bydlak.
Dobra, teraz to będzie easy już.
No teraz to już easy.
Weź te butelki, weź ogień yy, smoka.
Nie mam... A mam.
Uważaj, bo strzela w ciebie. Odejdź, odejdź, odsuń się, bo to dużo bije.
Dobra.
To bije dużo.
Dobra, dostał. No wiem, już leczę się. Dobra, przyda ci się miętówka.
Dobra, smok leci.
Okej, spoko. Hej, chodź tu, smok, bo chcę chociaż coś trafić.
No dobra, już nie leci. Nie, nie strzelaj w niego, bo będzie... Nie strzelaj teraz w niego, bo on się...
Wow.
Bo on się spłoszy, no i idzie w, w inną stronę.
Dobra, ja strzelam.
O, myślałem.
Przepraszam, tato.
A, to jest ten mały szyb.
I to będziemy musieli jajko zdobyć, wiesz o tym, bo tak z jajkiem to też fajnie. <laughs>
Dokładnie.
O, jest! Ja mogę, ja kładę, ja kładę, kładę, kładę.
Dobra, to go pobij parę razy, a potem ja go...
Ja też mam, kładę, uważaj, odejdź.
Dobra, na trzy cztery. Na trzy cztery.
Trzy, cztery, trzy, cztery. No, brawo. Miał być trzy, cztery.
Dobra jest.
Bij go. Wracaj.
No.
Kurde, staram się tutaj walić, ale... Dobra, jest już. No wiem, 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 już ma tak trochę zdjęte. Dostał ze strzały. Nie wiem, chyba nie. Nie wiem, życie, trzeba było jabłko zjeść. Trzeba było jabłko zjeść. Trzeba było jabłko zjeść. No i proszę do mnie strzelać tymi kulami, smoku, bo w dostaniesz. No dostanie. No nieźle. No podlatuję. Chodź, będę bliżej reszta. Dobra, już zostało bardzo mało, już zaraz puszczam. Dobra, już dopuszczam. Teraz czekam na ciebie. No tak, ale my czekamy na ciebie, jakby co. Jezu, on tutaj podlatuje. Teraz bym go zabił, ale przerwę sobie. Ma to jakieś na pewno swoje rzeczy schował. Dobra, jest jakieś tam. Dobra, jest okej. No Jezu, wiem, że też, no też bym chciał cię zabić, no ale no smoku, no wiem. Też bym naprawdę chciał cię zabić, ale poczekaj, au, no nie strzelaj do mnie. No ale poczekaj chwilę. No, zaraz wróci tylko, jak on wróci, okej? Gdzie zabiję? I będzie fajnie. No chodź, smok. Tutaj nic nie czeka na ogień może. No kurde, smoku, odsuń się, bo ci jeszcze dostaniesz przez przypadek. Tak z jedną szóstą, siódmą. Jeden z butów, dobra, lepiej nie. Dobra, smoku, odleć, bo chcę zniszczyć ogień na samej górze. Gdzie to jest? No gdzieś, więc jakiś... Dobra, cicho, no i proszę, bądź cicho. No nie zabijam. Wleciał we mnie, taki jednak. Dobra, chodź tu, górę. Specjalnie. Ja bym go zabił dwa razy. Ech. Bo to jeszcze twoje drugie rzeczy są, jeszcze leżą, dalej. Tak. Może? Tam mam trochę twoje rzeczy dalej, nie? Ale... Dawaj, a trafisz potem do tego portalu chociaż? Może, nie jestem pewien, ale może. A on, on tutaj znowu podleciał, no. Smoku, też bym chciał cię zabić, no ale to poczekaj, no. No jeszcze chwilkę. No nic się boję. Jest taki fajny smok. Dobra, to za chwilę. Ej, słuchajcie, ja się na Endermana wskazuję. Jest bardzo zdenerwowany, ja już bym cię zabił, smoku, no ale no wiesz o tym, że no nie, no muszę poczekać, no to nie moja, żebym cię zabił sam. Z własnej woli bym cię zabił, no ale... No ale no, rozumiesz, o co chodzi, nie? Przepraszam. Dobra, już zaraz to chwila, dobra? Poradzę. Przechodzę Minecrafta. Chyba nie. No, znaczy... <laughs> No, chodź szybko. osiemdziesiąt. Bo to są gry, przepraszam bardzo. Trochę przechodzimy legitnie. Będę robił z butów. Chodź, zabiję cię z butów, dawaj. Będę pierwszą osobą, która zabiła smoka z butów. Albo mięsem, o, daj chleba z mięsa. Ej, Enderman, Enderman mnie gonią, ej.
O, dobra. Dzień dobry. No już chwila, no. Już tak blisko. Jesteś tutaj? Jesteś.
Ale mało ma zdrowie. Jak ty masz tak mało zdrowia?
No. No to lekko bije, po prostu on to traci szybko.
Zmienili jego. Przej, daj mi finałowy cios, bo tu tak dużo, dużo dalej.
Chyba tam. No nie... Już daj spokój. Ej, no Ender...
Zabij jajko.
Pomóż z Endermanami, bo to mnie gonią bydlak. Stwo.
O, straciłem mój trójząb.
Trudno. Jezu, trzy Endermany, no spokojnie. Podlatuję. Nie, jeszcze nie.
Jest, ale to jest taki Big Brother normalny chyba, nie wiem nawet. Pytaj się go.
O, jest, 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 jest. Dawaj go.
Ja... Czekaj.
Dawaj go. Dobra. Mów, mów jak dostaniesz osiągnięcie, nie?
Zabiliśmy.
Jest, G G. Endermany, no. Jest.
Osiemdziesiąt. Co mnie słychać?
Dostałeś osiągnięcie?
Nie, jeszcze nie.
Ja też.
Jajko to
Musimy...
To chyba trzeba wejść do portalu.
jest jeszcze.
Dobra, trzy, cztery.
A jajko?
Że?
Później, trzy.
Dobra, jeszcze parę expa jest.
Dobra, trzydziesty pierwszy.
Dobra.
Trzy.
Czekaj, nie, czekaj! Tutaj są, tutaj jest ten, jajko.
No ale tu, czekaj, to trzeba je walnąć najpierw. Bo ono poleciało tam.
Tak, wiemy, wiemy.
Masz pochodnie?
Chwila, bo te pochodnie wszystkie wpadają ten.
Dobra, kiedy indziej. Czekaj, poczekaj na mnie.
Dobra, mam pochodnie.
O, tutaj jest jajko, patrz. Czekaj, bo ja miejsca nie mam na to jajko, nie? Może jest osiągnięcie za jajko.
Nie tu. Nie ma.
Skąd wiesz, może tam za trolów jest.
Jest!
Dobra.
Dobra, trzy, cztery.
Cztery. Jest press, dobrze.
Jest!
Widzę gracza, o którym mówisz.
Kropka. Kacprogo?
I, Igorski dwa, trzy, cztery, pięć.
Tak, zachowaj ostrożność.
Cicho bądź.
Jest teraz czymś zupełnie innym. Może czytać w naszych myślach.
<clears throat>
Dawaj to zielone.
Dobra, ja będę zielona. Wiesz, bo mi się jeszcze tam wczytuje, nie?
Możesz, prze możesz przewijać.
Mogę? O!
Prawym.
To nie ma znaczenia. Sądzi, że jesteśmy częścią gry.
Podoba mi się ten gracz. Dobrze mu szło. Nie poddał się.
Czyta w naszych myślach, jakby to były słowa na ekranie.
W taki sposób postanawia wyobrażać sobie wiele rzeczy, gdy zaczniesz śnić o, śnić o, grze. O grze.
Słowa to wspaniały sposób przekazu, bardzo wygodny i znacznie mniej przerażający niż rzeczywistość poza ekranem.
Dobra, chyba mi się nie chce.
Czytaj.
Kiedyś słyszeli głosy, zanim gracze nauczyli się czytać, było to w czasach, gdy ci, co nie grają, nazywali graczy wiedźmami i czarnoksiężnikami, a gracze śnili o lataniu i przestworzach na patykach napędzanych energią demonów.
O czym śnił ten gracz?
Ja mam takie długie teksty. Nie chce mi się do czego czytać.
Teraz ja będę... Czytaj.
Nie chcę.
Nie masz wyboru.
O blasku słońca i drzewach, o ogniu i wodzie śnił, że tworzył oraz śnił, że niszczył, śnił, że był myśliwym. Dobra, ja idę na sam dół.
A nie, dobra, dawaj.
Ach, oryginalny interfejs ma milion lat, ale wciąż działa.
Dobra.
Wither.
Już za późno skończyłem.
A Wither?
O.